Cześć widzowie, to dziś teraz jest północ ileś i będziemy żreć teraz cytrynę.
Dobra, witam się. Ale na tym? Na tym?
Tak.
Okej. No, ty już się przywitał.
Nie na tym. Widzowie, bo widzowie, ja, pa, pamiętacie, kilka godzin temu miałem to zjeść, nie?
Zamknij.
To ja jeszcze tego, tego, tego i tego nie zjadłem nic.
On nie zjadł. Ała.
<laughs> Co ty robisz? Czemu rzucasz?
Nie wiem. Idę po to.
A to ohydne jest.
Dobra, zostawcie suba i lajka i nice.
U mnie to samo.
Już. A kurde.
W ogóle ja nagrałam live'a.
Dzisiaj?
Live'a.
Ja też nagrałem live'a.
A ja dłuższego live'a.
Nie rzucaj. Nie chcę mi się iść po to. Dawaj, to ja jestem najlepszy w klejeniu.
No, no, okej, no to będzie porówno. <laughs>
Dobra, porówno. Ja biorę to ładne coś. O, czekaj!
I opo, opo, opowiesz, opowiesz historię, co się za sek- przez sekundę stało?
Spadłeś. Kuba spał. A, a mieliśmy nie spać.
Właśnie, a po drugie, Kasper doszedł do osiemdziesiątych trzecich drzwiach w Doors.
W dorsach. Ej, patrzcie.
A ja do siedemdziesiątych z kolegą, on sam. Normalnie przyszedł no, na, e, na S-ie figurę dwa razy, Sika jeszcze, jeszcze milion razy przeszedł tego stwora dziwacznego, wiecie, co robi. Psst.
Skryca.
Skrypt?
Cringe.
Jeszcze dostał takiego gościa, że, że patrzcie, są drzwi, wchodzi, a one są złe. A w tym samym czasie, jak wylecił, jeszcze idzie Rush i go nie zabija. Więc to jest dziwne. I było osiągnięcie. Do tego jeszcze czy, czy, e, nie przeszedł chyba czegoś takiego jak error.
Przyszłam error.
No, to fajne.
Jestem no do... A kiedy tu będzie?
<laughs>
Bo już kroję i kroję, a to dalej.
Ja teraz...
To chce się iść spać.
Zgadłeś. Czemu się chce spać?
Przez to, że zamknąłeś oczy i poszłeś spać.
Nie poszedłem spać.
Poszedłeś.
Nie.
Tak.
Zamknąłem tylko oczy, a ty wtedy w tym samym czasie, kiedy lekko zamknąłem oczy, ty zobaczyłeś.
Dlatego do ciebie mówiłem, a ty się nie odzywałeś.
Bo, bo, bo byłem zbyt leniwy, żeby coś powiedzieć.
Ale ty leniuch.
Chcę ci kupić jakiś ten.
Kopnijkę to ci chęcią, jak wypiję, nie będę święty.
Inka?
Tak, to taka kawa.
Wiem, mam sam.
A to czemu jej nie przyniosłeś? Kat, Kacper, ty to zrobiłeś nierówno.
A po co mam? Chuj.
Ty masz większe, a ja mam mniejsze, po drugie ty przeklnąłeś na odcinku. Powiedziałaś h, u.
Nie ma było tego. Nikt tego nie ogląda.
To nagrywamy.
Ja nie wiedziałem, że to jest przecież.
Teraz. Czyli to moje.
Tak.
Widzowie, ja tego nie zjem. Zobaczycie.
To lepiej zamknąć dzieci. I takie ja. Ja idę po herbatę. Bo ja też mam herbatę. Dać ci herbatę? Tam też jest cytryna.
To jest moja.
Wiem. Mów, pytam.
Ale przez kilka godzin leży.
Czekaj. Gdzie jest moja herbata?
Tam.
Mm.
Peska.
Uratowałem.
Eee.
Co?
Widziałem, że ten odcinek nie będzie do mnie pasował.
Dlaczego?
Nie chcę, kurwa.
Nie. Ty po prostu marnujesz pieniądze.
<laughs> No marnuję. Dobra, widzowie, robię głupią rzecz. O północy. Ty, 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 ty.
A myślałem, że to ciocia zabrała. No nie, bo twój tata przyjdzie.
Został podatki. Nie wiem, czemu ja zawsze mam padaczkę? Czemu ja zawsze padaczkę?
Bo jesteś padackowiec.
Nie ma czegoś takiego. Jedz to. Na one shota.
A to spier... Mm.
Co? Co? Umiesz zjeść cytrynę na one shota.
Dawno tego nie jadłem.
Jedz to. A.
Nie. Bolą mnie uszy. A.
Ale jak mogę to zjeść na one shota. O.
Mhm.
Ale. Ale.
Nie będę mógł zrobić tego?
Ale będę się kwasić.
Okej.
Okej?
Na one shota, a nie na jednego widza. O ku- Działa, działa.
Herbata dziwna.
Ok. Ale dostałem. Jedz to na one shota.
O.
Na one shota.
Czekaj.
To, tu całe. Żeby tego już nie było. A jak obiecałam wam, widzowie, możliwe, że o trzeciej w nocy nagram film.
Ciekawe czego.
Nie wiem. Mam pomysł, że dorsy. Będziemy rosli.
Czy chociaż chwilę pomyśl.
Co?
Jak chcesz zagrać Doorsy dwójkę?
Jaki dwójka?
Ty i ja.
Ale ja zagram. Bo ty nie możesz.
Albo ja zagram. Bo ty nie możesz.
Czekaj, wkręcam to.
To nie trzeba wkręcać.
Ten kto żebym zrobił? <laughs> Ja dalej dostanę. Żyj. Jedz to całe.
A ty nie jesz.
Nie wiem, bo się skwaszę. Ty, ty przynajmniej zjadłeś y, pierwszy cytrynę. Ty jesteś mistrzem. To, tu i tego już ma, nie ma być, tylko w brzuchu ma być. <laughs>
Takie. E?
Ja mam zawsze padaczkę. Dlaczego?
E?
Dlaczego ja mam zawsze padaczkę?
Ale koła.
No.
Koła.
Ja z tego śmieszę.
Debil. Go. No twoja cytryna.
Jest to. Też boi duda, bo tego nie będziesz zjeść. Co? Co?
Gówno.
I co? Nie skwasiłeś się. Au! Au! Co? Wiesz, że to, że to też jest cytryna? Tam jest. Nie zrobisz tego.
Ale zrzucić mam, czy wycisnąć sok? Czekaj.
Wycisnąć sok. Z każdej cytryny.
Chyba mogę to zdjąć. O, widzisz?
Z każdej cytryny.
Super. Ja pierdolę.
Jest noc. Cicha noc.
Jest zero, jest dwudziesta czwarta.
Chyba, chyba, chyba jakieś kilka godzin padało, prawda?
A nie pada? Nie pada? Nie pada? Da?
Blablabla. Już nie pada.
Super.
I teraz wrzucam wrzucę całe. Ja wiem,
Idź po ścierkę.
Pokaż.
Idź po ścierkę.
Mhm. Bałagan no to mamy.
Bo powinniśmy już spać.
Nope. Ja dzisiaj nie planuję spać.
Widzowie, chyba dostanę szlaba, bo muszę iść spać. Co ty zrobił?
Pomyślałem.
Z czym?
A ja chciałem zrobić szmatkę przynieść, a nie papier.
<laughs> Ej, ja mam, ja mam dobry pomysł. Ja mam dobry pomysł, ale nie wiem, czy ci się spodoba.
Hmm? Żeby twoje jeszcze włożyć.
Bo ja żadnych nie próbowałam. Uciąć to wyciąć i włożyć. <laughs> Nie, to głupi pomysł, nie?
Nie. Ja to widzę.
<laughs>
Moim prawym i lewym okiem mogę widzę.
Wiem.
Dobra, prawym to mogę widzieć, a lewym to nie wiem jak.
<laughs>
No to widzę.
Wiem. Nie ten głupi.
To rzuć się do swojego. Moja kwaśność już mam.
O. Wszystko wypada dzisiaj. <laughs> Naprawdę, wydaje się sekundę.
Nie.
Dlaczego?
Bo mieliśmy dzisiaj nie spać, a ty już z... i tak to zwaliłeś.
Nie zwaliłem.
Tak.
Nie zaspałem tam. Tylko przymknąłem, tylko przymknąłem oczy.
To na pewno.
Na sekundkę. I jak kwaśne. Kwaśne. <laughs> Coś znowu kwaśne?
No.
Okej.
A które nie gryzłeś, to...
Co?
Ale coś gryzłeś? Jaki gryzłeś?
Bo tylko ten chciał.
Ten? Ale...
Krój mi to.
Wiesz, co, możemy to oderwać?
O.
Z podłogi nie jem.
<laughs> Proszę. Ja to dzisiaj wszystko chyba uświnię.
Nice. Które nie jadłeś? Raczej które jadłeś, a nie które nie. I to? A to jest...
To było z podłogi.
To nie, to nie. Idź po smatanie.
O.
Leć.
Ja zaraz pójdę spać. Nic nie wylałem. O. Rodzice mi każą iść spać.
Nie, nie chcę iść spać.
Ja też chcę. Będziemy udawać, że śpimy.
Dobra.
Ja umiem serio, ja umiem doskonale. Kiedyś ja schowałam telefon, normalnie mama zgasiła światła, a ja później co robię?
A co grałeś?
Nie wiem, jakie jest gra. Kiedy miałam gry. Wcale tego nie obieram.
Będziesz to jadł?
Nie.
To co ty mu robisz?
To co mówiłem.
Nie.
<laughs> No ja, ja tego nie lizałem.
Ale nie. Ja ci nie pozwalam.
Za późno.
Okej. To teraz to jedz.
Nie.
Kwaśne?
Boże.
Dlaczego ty jesteś taki kwasio?
Ja dobrze wszystko jest. A pamiętasz ten ostry challenge? Na papryczkę chili? Ona wcale nie była ostra.
No, nie. Tak, pow. Bo już nie było ostra. Pow na odcinku. Dawaj mi szybko mleko. Fajnie, że nie jest ostra, fajnie, no.
Ej, następnym razem ja bym papryczkę na ostrze tak.
Na pewno chcesz to robić? Ale ja ci już tego nie odpuszczę.
Mhm.
I będę musiał to zjeść.
O nie, widzowie, chyba ktoś tu idzie, czekajcie. Nieważne. O kurwa. Tutaj mamy syf. Idziemy spać? Okej.
Nie.
Idzie spać?
Nie.
A.
Chcę coś zrobić.
Nie idę spać, ale idę dżumać.
A, ale dlaczego mnie nie widać? Moją rękę. O! <laughs>
Hmm.
Ja nie pierdolę.
Hmm.
No, mój telefon to już... O nie.
A psiu!
A psiu. I tak rzucam do twojej herbaty jakimś cudem.
Ale dla mnie to nie było fajnie.
A później, później to się... Że później to uderza w twój telefon i znów trafia tam twój i mój.
Nie, to takie coś. Ui, uderza twój, pyk, pyk, pyk. I jeszcze wyciąga się twoja twarz, moja twarz, pyk. I taka dookoła świata wszystkich mamy.
Nie, nie, że to... Nie, że tak... I tak... Pyk, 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 pyk i to pyk. I dwa telefony są wrzucone do wody.
I jeden tablet z jednej strony. Mm.
Tutaj jestem, widzowie, nie widać mnie. A ja widzę, jak ten Kasper pije.
To jest kwaśne, ale jednocześnie to nie jest kwaśne.
A limonka była kwaśna?
Tak.
A, os, a ostry sos? Był kwaśny, był ostry, był kwaśny. <laughs> A był ostry?
Nie. Nie.
Kacper, dam ci dużą miskę. Dam ci na pewno tego sosu. Ciekawe, czy zjesz. <laughs>
Takie gruzy już. I takie nic się nie stało. I tak to było czterysta łzek.
A, nie. Ej, ciekawe, czy by cię to zablował. Od najmniej, od najmniej ostrzejszego sosu do najostrzejszego sosu świata. Tak wszystkie wlewam.
Daj mi swój telefon. Twój.
A co chcesz zrobić nim?
Chcę też zobaczyć.
No nie mówię wiadomość. Ja wszystko widzę, pamiętaj. Ej, ej, ej.
Patrzę na twoją baterię, a tam sześćdziesiąt dziewięć.
Co, serio? Poka.
Nie.
Pokaż, pokaż.
No nie, nie, nie teraz.
Pokaż. I trochę gorąco. Daj. Ja chcę zobaczyć, czy serio mam tyle baterii.
O matko.
Co? No weź pokaż, daj. Daj mi telefon.
Będziesz tam najostrzejszy sos? Znaczy najostrzejszy ten...
Co?
Yy,
Co najostrzejsze? Co najostrzejsze?
chips?
Co proszę? Daj.
trzydzieści dziewięć złotych i tam kilka jest dostawa.
pięćdziesiąt złotych. Ja mam sześćdziesiąt dziewięć. Dostawa. Plus dwa, plus trzynaście złotych.
To zapłacić jakieś sześćdziesiąt dwa złote.
Hot Chips Challenge. Box z papryczką Carolina Reaper plus pięć sztuk chipsów. Zgadnij, ile kosztuje.
piętnaście złotych.
Jeszcze raz. Hot Chips Challenge box z papryczką Carolina Reaper pięć sztuk chipsów.
szesnaście, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ile?
piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Po pierwsze, pierwszy to kosztowało pięćdziesiąt złotych, po drugie w ogóle byłeś nawet bardzo mało, to kosztuje sto osiemdziesiąt pięć złotych i siedem groszy. Z dostawą, z dostawą to sto, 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 sto dziewięćdziesiąt,
Pokaż.
dostawa plus szesnaście dziewięćdziesiąt.
A ile sam ta rzecz?
sto pięćdziesiąt osiem złotych i siedem groszy.
Już ci się to nagrywa dwadzieścia trzy minuty i, i pięćdziesiąt sekund.
O, to będzie już maksimum, więc wyłącz.
Mm-mm. Jeszcze tam jest. Może.
Ale ja chcę już nagrywać, bo po co?
Musisz stawić ten film na YouTube'a.
No wiem. Ale widzowie, nie was nie okłamuję. Jest czarna noc. Elo, patrzcie. Noc jest. A tu jest koks kaczka. Nie no, no to zostawiajcie łapki, subskrybujcie ten kanał.
Pa, widzowie.
Siemanko, cześć!
Subskrybujcie, lajkujcie, pa.